Optimus Prime.
Prime, make something of yourself. Oh yeah! Hell yeah! He's back! He's alive!
Siemano gracze Rise of Kingdoms. Słuchajcie, dawno nie było odcinka związane z Discordem The Kingdom Codex, który przez cały czas gdzieś tam markuje sobą i daje informacje a propos tego Discorda. Jest to Discord, który naprawdę daje nam dużo informacji, dużo jakiejkolwiek no, rzeczy związanych z Rise of Kingdoms, tak żebyśmy mogli się po prostu dowiedzieć coś na temat feedbacków, na temat nowych informacji z gier, na temat update'ów. Oni też tutaj to wszystko dają, tak samo a propos KVK, jak wyglądają w tych najmocniejszych, jak tam wygląda to parowanie. Zresztą tu jest KVK, które będę za niedługo też, znaczy kiedy wychodzi filmik, no to już wiedzieliście, że z tego KVK robię po prostu live'a i grałem tam. Na pewno tutaj macie dużo informacji, czy też jeśli chodzi o dowódców, jeżeli ktoś szuka królestwa, też jeżeli chodzi o informacje na temat eventów, możecie sobie przejrzeć wszystko. W linku będziecie mieli, w komentarzu będziecie link mieli odnowiony do The Kingdom Codex. On się co jakiś czas niestety tam zmienia. Oczywiście tutaj informacja na temat bundli też możecie sobie tutaj zobaczyć, w co warto inwestować, co nie, co nam dają złote skrzynki. Event tracker bardzo przyjemny, bo w tym momencie, kiedy ja wam nagrywam, no to wiem, że jesteśmy podczas MG Kawalerii, wiem, że mamy Real Mystic, wiem, że jest koło gemy, które będą w weekend, kiedy akurat chyba filmik, dobrze pamiętam, chyba wyjdzie lub też był już po. Jakoś zobaczymy, kiedy ten filmik wypuszczę, ale mi się zdaje, że albo będzie w weekend, albo będzie po weekendzie, ale macie informacje też, kiedy będą ornamenty, czyli 10 listopada, czyli w sumie kiedy może widzieć ten filmik, to będziemy te ornamenty. Tu warto sobie przeglądać, bo oni to co chwilę aktualizują i dają nam info mniej więcej, kiedy to wszystko wychodzi. Też kiedy jest serolka. Oczywiście wiadomo, że to nie zawsze się wszystko pokrywa z danym królestwem, bo może być tak, że na przykład ja będę miał jajko ega, a wy na przykład będziecie mieli, nie wiem, tam chyba płytki, tak? To wiem, że to się zmienia co jakoś tak, więc to też mniej więcej wam pokazuję, ale też możecie zobaczyć, kiedy są eventy, też 20 Guildhead, Golden Kingdom, Cerolka. Przez cały czas tu coś się dzieje. Też są różne eventy, wydarzenia, dają informacje. Oczywiście też tu możecie sobie zobaczyć, o, mam kodzik, który można sobie wpisać do zdobyć dodatkowe nagrody. Naprawdę tu jest bardzo dużo informacji. Też tu są informacje a propos meta garnizonu, rally, jeżeli chodzi o meta line match, open field, jak parować. Zresztą tu też macie ostatnie informacje, jak to wygląda też z artefaktem, jak najlepiej parować, jeżeli chodzi o rally, garnizon, to akurat Cortex to ostatnio Robił tu z marca, macie, jak wygląda najlepszy też artefakt do Open Fieldu, tak? Artefakt Open Field też na marzec 2025. Przypuszczam, że teraz się też troszkę zmieni też ten Open Field, więc no trzeba, to chyba będzie aktualizowane, bo to rally, poczekajcie, Open Field Pairing jest zwykły, a do artefaktu widzę, że chyba jeszcze nie ma update'u. Albo po prostu się nic jakoś tak bardzo nie zmieniło. Artefakt Open Field. Nie, jest tutaj jakiś upgrade, jest, bo w sumie robił September, tak, robił Cortex akurat ten, więc tutaj też możecie sobie przejrzeć, co najlepiej na przykład sparować z artefaktem, kiedy gracie KVK z artefaktem. Naprawdę jest dużo, dużo informacji na The Kingdom Codex. Ja zachęcam, też macie informacje z Ligi Ozyrysa. Jeżeli ktoś, wiadomo, angielski tu nie ogarnia, to wiadomo, że możecie mieć ciężej, ale też tutaj mam informację a propos Crystal Techa, w co iść, jeżeli jesteś medium spenderem, też high spenderem. Też tu macie filmiki od Bile GT a propos tego. Moje, nie wiem, czy tam trafią też moje guidy związane z formacjami, też tam z nimi już o tym rozmawiałem, więc podeślę tylko Ruzowi, jak tylko będę miał chwilkę, te wszystkie moje zestawienia, które mieliście u mnie we filmiku, bo wiem, że jak z nim rozmawiałem, o to mnie podpytywał, czy to już mam gotowe. No chociaż w filmiku to już jest, no ale chciał, wiadomo, chciał to już mieć informację. Tu już macie nawet spreadsheet do timeline'u, jeżeli chodzi o Synów od Troi zrobiony, więc jak widzicie, ten timeline przez cały czas na The Kingdom Codex tutaj przez cały czas coś się działa i robią, więc naprawdę nie zostaje to jakby tak bez echa. A stwierdziłem, że taki filmik wam nagram, bo uważam, że to jest coś, co naprawdę fajnie się rozwija i rozwija się dłuższego czasu. Ja chyba tutaj z polskich youtuberów to chyba tylko ja tutaj jestem w tej liście ludzi, którzy tutaj udostępniają filmiki i oni tutaj też mają ten zakącik naszych tych youtuberów. Też mamy tam kontakt z niektórymi królami, więc TKC Media automatycznie przez cały czas tutaj dostajecie filmiki, jak nie tylko moje, ale także innych tutaj większych twórców. Więc to zostaje mi tylko was tutaj zachęcić i naprawdę wbijajcie i naprawdę mi się zdaje, że macie tutaj więcej informacji. O, tu mamy a propos ornamentu, właśnie to wiem, że tutaj mamy coś poprawić pod tym względem, jeżeli o guide'a, więc jeżeli tylko tutaj mi to wrzucą, to wam też dam informację, bo te moje guidy tam się miały pojawić. Oczywiście przypuszczam, że wcześniej mają, to będą <laughs> analizują. A, no tu też były ankiety a propos pilotów, więc tak jak widzicie, no Widzicie, jak to wygląda, nie? A propos pilotów, nie? Tutaj też ci piloci gdzieś tam grają. Też wiem, że ostatnio wypuścili jakiś program do tam zliczania tych wszystkich związanych z itemami, czy z naszym ekwipunkiem, żebyśmy mieli łatwiej dopasować sobie legendarne materiały, żeby po prostu wiedzieć, ile musimy wydać. No, wiadomo, to możemy sami obliczyć wszystko, no bo tak już kiedyś było, no ale oni tutaj to przez cały czas, jakby tak powiedzieć, rozwijają i mi się zdaje, że to jest naprawdę fajna, fajna opcja. Więc jeżeli tylko będziecie mieli taką opcję, o, tu jest The Dungeon, to już sobie już tam widzę, że jest lock, więc tam mają wybrane osoby dostęp do The Dungeon. Nie wszędzie mam dostęp. <laughs> O, Baldur's Road. Też jest pokazane właśnie, jak robią crawla. Jest jakiś zrobiony. Każda karta wiadomo, że tam solo robi, ale tutaj też to jest wszystko fajnie rozpisane, więc naprawdę macie dużo, dużo ciekawych informacji, gdzie możecie sobie tutaj wejść, zobaczyć poprzez link, który wam udostępnię. No i co? Mi się wydaje, że tyle. Dzisiaj filmik taki krótszy, ale The Kingdom Codex zasługiwał na to, żeby w końcu im tutaj też nagrać filmik. Ja jestem z nimi już w sumie, odkąd The Kingdom Codex się jakby tak można powiedzieć zreaktywowało, czy jakby zrobiło na nowo, tak to trzeba jakoś nazwać, to naprawdę ja z nimi tutaj jestem przez cały czas i działamy i się jakby tak też wspieram. Też często jak mam jakieś pytania a propos związane z grą lub też związane z KD lub też takich rzeczy, które wam daję w nowinkach, no to wiem też od nich, czy wiem od ludzi, z którymi tutaj też współpracuję, oni też mi dają, jakby tak powiedzieć, więcej takich newsików lub też jakichś leaków, to też z nimi tam mam przez cały czas no, kontakt, więc dlatego tak to wszystko pomalutku do przodu pchamy i rozwijamy. Mi się zdaje, że w tym odcinku to będzie tyle. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki, że wspieracie kanał, rozwijamy to, pchamy przez cały czas do przodu. Jest naprawdę fajnie, fajnie, że jesteście. No i co? Widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, hej.